Mam pytanie do Was, kochana publiczności. Co łączy Tyson Fury, Julia Szeremeta, Freddie Mercury, Andrzej Gołota, Marcin Najman? Show must go on. Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Witam, Edward Durda jest dzisiaj z nami. I może zacznę od początku. Zawodowy aktor, ale również...
Z wykształcenia aktor, ale rzeczywiście od ponad 30 lat uprawiający trochę inne rzemiosło, też posługuje się głosem, ale może bez tekstu pisanego, chociaż pamiętam swój debiut absolutny, kiedy miałem wystąpić, komentując finał Pucharu Polski w 1992 roku w czerwcu w telewizji polskiej, wtedy była tylko pierwsza jedynka i dwójka i tam gdzieś Polsat raczkował. I pamiętam, byłem tak przejęty. Ja, chłopak z jakiegoś miasta właśnie takiego kilkudziesięciotysięcznego jak Stalowa Wola, jestem w Warszawie, jestem na stadionie legendarnej Legii Warszawa i za chwilę będę przez 2 godziny opowiadał o piłce nożnej trenerom wybitnym, wtedy żył jeszcze Kazimierz Górski, Andrzej Strela, miliony ludzi, znakomitym piłkarzem i jakieś mądrości sprzedawał. Byłem tak tym wszystkim przejęty na początku, że pamiętam ten wstęp zacząłem sobie pisać i właśnie do dzisiaj widzę, że niektórzy koledzy to robią, ale ja oczywiście już dawno to porzuciłem, natomiast wtedy było tak, że witam Państwa serdecznie, finał Pucharu Polski, Legia i tak dalej, i tak dalej, jadę, jadę, taki mniej więcej taki tekst na 5-7 minut i doszedłem do momentu i w tym momencie sędzia gwizdnął po raz pierwszy i rozpoczęli to spotkanie. Mówię, i w tym momencie już dalej nie jestem w stanie nic pisać, bo nie wiem, co się będzie działo. I od tego momentu już będę musiał się sam rzucić na głęboką wodę. Takie były początki, ale to mówię, ja znam ludzi, którzy są nieprawdopodobnie elokwentni, kwieciście się wyrażają, natomiast kiedy stają przed mikrofonem, nagle coś ich nieprawdopodobnie blokuje i jedni są tacy, którzy się później otwierają po pewnym czasie, bo to jest też metoda treningowa, tak jak wiesz doskonale, uprawiając między innymi pięściarstwo, ale też jesteś aktorką, że do pewnych rzeczy można przywyknąć, natomiast generalnie rzecz biorąc, no, są też tacy, którzy właśnie mają z tym cały czas ogromne problemy.
Ja już całościowo, kompleksowo bardziej MMA, ale też oczywiście pięściarstwo w tym jak najbardziej ma bardzo wiodący wręcz prym. I zabrałeś mi właśnie pytanie, ale tak na tym polega nasza praca, że dużo mówimy, nie wiem, czy to wywodzi się z aktorstwa właśnie, że potrafimy i zagrać i śmiesznie, i poważnie, i wręcz tak, żeby wycisnąć również łzy z waszych pięknych oczu, ale mam nadzieję, że to zazwyczaj będą łzy z szczęścia. Czy nie zdarzyło ci się, że zaparło ci tak dech z emocji, z wrażenia, że zabrało ci głos?
Słuchaj, zabrało mi oddech, może przesadzam, ale w każdym razie coś takiego, co mnie sparaliżowało. Była taka sytuacja, no dzisiaj być może 20 lat do tyłu. Poproszony zostałem mianowicie na taką mszę świętą, gdzie przy okazji tych naszych żołnierzy wyklętych po latach przypomniano, bo pamiętajmy, że przez długie lata oni gdzieś tam byli w takim niebycie, dopiero później zaczęto ich honorować na różne sposoby. I akcja działa się W Otwocku pod Warszawą i ktoś mi tam powiedział, żebym się pojawił. Miałem taki wiersz do odczytania. Nawet nie chodziło o to, żebym go się nauczył na pamięć. Miałem taką księgę rozkładaną czerwoną i miałem tylko ten wiersz do nich przeczytać. Coś tam w stylu, o wy, którzy oddaliście dla Polski to wszystko i tak dalej, coś tamtego. Takie uniesienia patriotyczne i tak dalej. I w każdym razie polegało to na tym, że siedziałem sobie z boku koło ołtarza, ksiądz prowadził mszę i w pewnym momencie, jak doszedł do tego momentu, kiedy należało coś tam właśnie przeczytać do nich, a potem były takie podziękowania dla nich już od księdza i kogoś tam jeszcze jakiegoś komitetu, miałem wejść i właśnie na początek przeczytać ten wiersz, nie? I tak sobie siedzę, tak patrzę, rejestruję to, że przychodzą takie babcie 70, 80-letnie, niektórzy tam jeszcze nawet starsi. No i ja tak sobie ich oglądam, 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 a podkreślam, jak mówisz, sam jestem zawodowcem i tak przed mikrofonem się tam nie krępuję. I w pewnym momencie ksiądz skinął na mnie, że już jest ten moment. Nie? Ja wstałem, stanąłem frontem do tych ludzi, spojrzałem na twarze tych ludzi, którzy przez 40 kilka lat w ogóle byli gdzieś w cieniu, niedoceniani. Tak niesamowicie patrzyli na mnie, tak złaknieni tego, żeby ktoś powiedział wreszcie o nich, że oni są wspaniałymi ludźmi, którzy dokonali dla Polski bardzo wielu rzeczy, siedzieli po więzieniach, gnili przez lata na jakichś zesłaniach, albo wielu ich kolegów zginęło i koleżanek. I jak odłożyłem tą księgę, nagle stwierdziłem, że ręce mi tak zaczęły dygotać, kolana, nogi to samo i tak stałem przed nimi tak i tak przez pół minuty nie mogłem się w ogóle opanować. Potem już wiecie, jak są takie triki aktorskie, tam usztywniłem jedno kolano, jakoś to się w miarę pozbierało i tam, o wy, którzy coś tam odczytałem to, ale w każdym razie, gdyby to tak mi się dokładnie ktoś przyjrzał, to ja byłem jedną taką wielką, stojącą galaretą przez pół minuty.
I jak ci się udało to przebrnąć?
Znaczy mówię technicznymi środkami, po prostu w tym momencie stawiasz ciężar na jednej nodze, blokujesz jedno kolano, bo tak w ten sposób drugie jakby już się staje mniej wyłączone, ręce dociskasz do siebie zdecydowanie bardziej i w ten sposób jakoś tam się to drganie całe zaczęło wyciszać.
Aktorskimi trikami. Bardzo fajna metoda. Może przejdźmy do... Bo boks olimpijski przeżywa tak naprawdę przepiękne odrodzenie.
No nie, ja bym tego jeszcze nie nazywał odrodzeniem, to jest na razie jeden taki wspaniały moment, bo gdyby poszło za tym jeszcze z jeden, dwa medale, no oczywiście, jeżeli Julka doszłaby do finału i zdobyła mistrzostwo, to będzie przepiękna bajka o Kopciuszku. Natomiast generalnie rzecz biorąc, ja doceniam wspaniałą pracę, którą wykonuje w tej chwili Grzegorz Proksa, wcześniej Wojtek Bartnik, Tomasz Dylak oczywiście z kobietami. Także doceniam to, że boks kobiecy jest w niesamowitym rozkwicie w tej chwili i w Polsce, i na świecie. Natomiast poczekaliśmy jeszcze troszeczkę, bo na podstawie jednego medalu, oczywiście dużo jest bardzo zdolnych młodych dziewczyn, bo to pod tym kątem na pewno Polki przywożą masę medali z tych młodzieżowych mistrzostw Europy, świata i tak dalej. Natomiast chłopcy też oczywiście się w tych mistrzostwach kadetów ostatnio pojawiali, ale to jest jeszcze taki moment, kiedy troszeczkę poczekajmy z tym fenomenem właśnie do tego, aż będzie tego trochę więcej.
Czekamy, ale oczywiście mocno kciuki trzymamy. Piszcie w komentarzach, czy uważacie, że będzie medal. Mam nadzieję, że złoty. Ale jeszcze jedno pytanie odnośnie boksu zawodowego, bo tak jak mówisz, kobiety idą do przodu w boksie zawodowym, rozwijają się, a co z mężczyznami? Wcześniej Tomasz Adamek, Diablo Włodarczyk, którzy zawalczył właśnie niedługo na gali Fame MMA jako walka wieczoru. Co się dzieje z męskim boksem w Polsce?
No w Polsce jest pewna stagnacja, jeśli o to chodzi. Nie ma tych nazwisk, które takie gdzieś tam nowe się pojawiają. Fiodor Czerkaszyn był ostatnio takim, o którym się mówiło, że on ma przed sobą niesamowite perspektywy. Oczywiście to jeszcze ciągle nie wygasło, aczkolwiek ta porażka, którą poniósł w zeszłym roku we Wrocławiu, troszeczkę inaczej kazała na to wszystko spojrzeć. No jest pewien problem, mamy taką grupę tych repów, takich typu Cieślak, właśnie Masternak, którzy gdzieś tam się w tym wszystkim przejawiają, kilku innych mniej lub bardziej, natomiast no, gdzieś tam jakoś tej świeżej krwi nie ma. Tutaj akurat każdy orze jak może, każda grupa zawodowa próbuje coś sobie gdzieś tam posiąść jakiegoś zawodnika, który jest utalentowany, natomiast ogólnie rzecz biorąc tak to wygląda.
Jedno szybkie pytanie. Ostatnio na ostatniej gali mistrzyni świata w boksie zawodowym Ewa Brodnicka przegrała na gali freak fightowej również z sportsmenką, ale jednak to mistrzyni Europy w zapasach, z Zupeczką Karoliną. Powiedz mi proszę cię, czy zawodnicy mają tak ogromną presję, że walczą na gali freak fightowej i muszą się pokazać świetnie, że te walki no, różnie się toczą?
No zależy w jakiej formule. Kamil Łaszczyk omal nie przegrał.
W K1 walczyły dziewczyny.
Tak, ja wiem.
Mhm.
Natomiast jeżeli tutaj jest tylko i wyłącznie klasyczny boks, no to trochę inaczej wygląda, chociaż Tomek Adamek w walce z Kalidowem też miał tam spore problemy, a więc no, myślę, że to nawet nie kwestia jakichś tam psychicznych blokad, natomiast ogólnie rzecz biorąc przy trochę otwartej innej formule nagle ci specjaliści bardzo wąsko nastawieni mają troszeczkę różnego typu problemów.
My będziemy szukać oczywiście jak najlepszej formuły, jak najlepszych gal widowiskowych specjalnie dla Was. Piszcie w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie, czego szukacie, co byście chętnie obejrzeli, kogo byście chętnie obejrzeli. Dziękuję za rozmowę, bo
Ja również dziękuję za zaproszenie, jest mi nieprawdopodobnie miło.
już uciekasz komentować.
Ale przez pierwsze pół minuty byłem taki właśnie jak galareta, jak zacząłeś mówić, bo ja rzadko się czuję pewnie w rozmowach z kobietami. Może nie wyglądam kogoś takiego, ale...
To jest genialny aktor.
Siedziałem, tak, może ta kamera nie pokazała, tak ściskałem właśnie kolana, ręce do siebie i przestałem dygotać.
Nie wiem, czy wy wierzycie,
No ja sam sobie nie wierzę, a więc <laughs> tak. Wężykiem, wężykiem mówię, mistrz Kobuszewski.
Ja uwierzyłam. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za rozmowę.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękujemy za uwagę.
Do miłego. Pozdrawiamy serdecznie.